No i słyszymy się po przerwie. Ja już sobie tutaj dokończyłam nasze figurki. Chłopczyk skrzacik prezentuje się tak, trzyma serduszko. I tak sobie będzie siedział, jeszcze później będzie czekał na polakierowanie, tak? Trzeba będzie polakierować. A nasza skrzasia prezentuje się w trochę w innych odcieniach. Tutaj dałam jej niebieską czapeczkę ze złotem. I w ten sposób to wygląda. No i kochani, jeżeli podobało się, to lajkujcie, komentujcie. Będę niedługo organizowała warsztaty. Jeszcze nie wiem, czy online, czy stacjonarnie, ale informacja będzie podana albo na Facebooku Czarnadamahandmade, a maila, piszcie na maila w razie zainteresowań pracownia@czarnadamahandmade. Także zapraszam na kolejne filmiki. Trzymajcie się cieplutko i zdrowo.